Takie zwykłe produkty, a naprawdę to super jedzenie. Można powiedzieć, że to jedzenie cud, które potrafi zmienić Twoje samopoczucie, Twój poziom energii, skórę, a także to, czy masz zachcianki, czy nie. Strączki mają błonnik i białko, które są doskonałe na brzuch i na głowę. Dają Ci sytość, co powoduje, że czujesz się totalnie najedzona, a więc skończy się szukanie, coś jeszcze bym zjadła, skończy się podjadanie. Według badań strączki spowalniają wchłanianie cukru, a kiedy nie masz skoków cukru i jest on w równowadze, Ty odczuwasz to po prostu jako mniej nerwów, mniej zmęczenia, mniej coś bym zjadła, mniej szukania czegoś dobrego. To jest spokój, którego szukasz. Jesteś po prostu najedzona. Kiedy jesteś odżywiona od wewnątrz, to widać na zewnątrz. Twoja skóra staje się jaśniejsza i bardziej napięta i po prostu młodsza. Strączki to tanie, czyste białko roślinne. Co to oznacza dla Ciebie? Twoje włosy, skóra, paznokcie, wszystko potrzebuje budulca. Czegoś, co je cały czas będzie odbudowywać. A to jest coś, co kobiety po trzydziestce i po czterdziestce potrzebują najbardziej. A strączki mają tego budulca bardzo dużo.